Cześć dziewczyny, dzień dobry. Mam dla Was zaproszenie na mój weekendowy warsztat Powrót do siebie, który odbędzie się dwudziestego siódmego lutego w Gdańsku. I dzisiaj opowiem Ci troszeczkę, co przygotowałam, a Ty, jeśli masz wrażenie, że jesteś w takim ciągłym biegu, że Twoje ciało jest spięte, a głowa jest w takim trybie muszę, powinnam, jeśli czujesz, że w relacjach albo w pracy znowu łapiesz się na tym, na tym samym właśnie, że mówisz tak, kiedy w środku krzyczy nie, a potem przychodzi zmęczenie, żal, złość czasami na siebie czy poczucie winy. Jeśli czujesz, że marzenia gdzieś są obok, że odkładasz je ciągle na kiedyś, kiedy będzie luźniej, kiedy będziesz pewniejsza, kiedy będzie więcej czasu. I jeśli w środku wiesz, że jest w tobie dużo więcej, tylko właśnie ta codzienność i twoje wewnętrzne lęki to wszystko zagłuszają, to ten weekend jest właśnie po to, żeby to wszystko odwrócić. Ten wyjazd to całkowita imersja, czyli nie spotkanie na dwie godziny, po którym wracasz do domu i od razu wpadasz w to, co było. To jest trzydniowa przestrzeń, w której odcinasz się od bodźców zewnętrznych. Jesteś w naturze, jesteś w kameralnej grupie kobiet. I każdy element weekendu od poranka do wieczora jest ułożony tak, żeby właśnie przeprowadzać Cię przez procesy. I ja wiem, że samo to, takie wyrwanie się z domu, z ról, z ról muszę, powinnam, już jest uzdrawiające, ale my idziemy o krok dalej. Robimy z tego prawdziwą, realną zmianę, nie chwilową ulgę. Pracujemy holistycznie, czyli łączymy ciało, emocje, umysł i ducha. I pamiętaj, że my nie jesteśmy tylko głową. Jeśli ciało jest w napięciu, to nawet najlepsze postanowienia, cele nie wejdą. Jeśli emocje są zamrożone albo przytłaczające, to trudno jest nam w ogóle podejmować decyzje. Jeśli w tle lecą przekonania typu nie jestem wystarczająca, muszę zasłużyć, nie mogę zawieść, to będziesz wracać do tych starych schematów. Więc podczas tego weekendu łączymy pracę z przekonaniami i z podświadomością, medytację, wizualizację, coaching, pracę z ciałem, praktyki oddechowe i uziemiające, no i delikatne elementy pracy z energią. I to, co ważne, to nie jest terapia grupowa. Nikt nie będzie Ciebie zmuszał do zwierzeń. Możesz mówić tyle, ile chcesz, możesz też po prostu być, słuchać i pracować ze sobą w swoim tempie. Zasada jest jedna, bez ocen, bez porównań, z szacunkiem do Twoich, do Twoich granic. Opowiem Ci króciutko, jak to zaplanowałam. W piątek domykamy stare rozdziały i robimy pierwszy ważny krok. Co ja noszę już za długo? Czyje oczekiwania spełniam? Jakie role pełnię? I gdzie jest to moje muszę? To jest moment, kiedy wiele kobiet właśnie czuje, wow, nie wiedziałam, że aż tyle dźwigam. I wieczorem będzie też czas na ciepło, na integrację, będzie ognisko, taki miękki start, żeby Twoje ciało poczuło, że właśnie jest bezpieczne.
Sobota to poczucie wartości, granice i transformacja. To jest dzień, w którym pracujemy bardzo konkretnie z wewnętrznym krytykiem, uczymy się go oczywiście rozbrajać, zrozumiemy, czym jest miłość do siebie w praktyce, nie w teorii. Zajmiemy się właśnie granicami, zobaczysz, gdzie je tracisz, dlaczego, jak je odzyskać. No i oczywiście praca z podświadomością i przekonaniami, które Cię właśnie blokują. Wieczorem jest ważny punkt, sesja uwalniania poprzez oddech. To jest głęboka praca z ciałem i z emocjami. W niedzielę natomiast będzie czas na kreację nowego, krok w nowe. To jest dzień, kiedy zbieramy to, co się w Tobie otworzyło i przekładamy to na, na życie codzienne. Pracujemy z Twoimi mocnymi stronami, z Twoimi talentami, Twoimi pragnieniami, marzeniami, tym, co jest Twoje. Tworzysz wizję, jak ma wyglądać życie, kiedy Ty je wybierasz dla siebie. Stworzysz też plan, konkretny plan, co będziesz robić po powrocie i zaczniesz też, wyznaczysz sobie też takie małe kroki, które wesprą Cię w tym, w tym ruchu, w pierwszym ruchu. Więc z tych warsztatów wyjedziesz z takim większym spokojem w ciele, z narzędziami, jak się regulować, kiedy to napięcie wróci. Wyjedziesz z jasnością, co jest Twoje, a co cudze i co chcesz zostawić za sobą. Rozpoznasz też swoje schematy, przekonania, nauczysz się, jak je później samodzielnie zmieniać. No i stworzysz też, tak jak powiedziałam, plan swojego działania na kolejne dni i miesiące. Czyli nie tylko będzie miło, ale też co robię dalej. Jeśli czujesz ciche tak, napisz do mnie lub zadzwoń. Kontakt znajdziesz na stronie basia drozdowska kropka p l. Opowiem Ci wszystko, odpowiem na pytania i zobaczymy, czy to jest dla Ciebie. Życzę Ci pięknego dnia i do zobaczenia.